Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was witam w nowym tygodniu. Skoro jesteśmy razem, to znaczy, że możemy uwielbiać Pana. Możemy się od razu rozchmurzyć, zawołać do Ducha Świętego, podnieść oczy. Zrób to, bo Jezus czeka na Ciebie gotowego, żeby pełnić wolę Bożą. Dzisiaj Ewangelia nas przestrzega. Uczniom Jezusa przyszła myśl, kto z nich jest największy. Jezus im wyjaśnia, że nie tak. I wtedy Jan przemówił: Mistrzu, widzieliśmy kogoś, jak w imię Twoje wypędza złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. A Jezus odpowiada: nie zabraniajcie, kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Zabranianie jest połączone przez Jezusa z wywyższaniem się. To jest ten sam moment, to są te same doświadczenia u Pana Jezusa i u uczniów, kiedy Jezus im tłumaczy, że nie w ten sposób. Nie zabraniajcie, nie wywyższajcie się. To jest ciekawe, dlatego że w Kościele również dzisiaj jest czas zabraniania pewnych rzeczy. Zabraniamy sobie nawzajem, tak nie wolno, tak nie wolno, tak też nie wolno. Tymczasem Kościół katolicki naprawdę mieści wiele, bardzo wiele duchowości, nurtów. Od takich, które mają wysoko ręce w górze, po takich, którzy klęczą, od takich, którzy są bardzo spokojni, po takich, którzy modlą się głośno i śpiewają z całej siły. To się dzieje w Kościele, jest na to miejsce. Bardzo szeroka droga, to jest Kościół katolicki, szeroka droga form, ekspresji, modlitwy, bardzo szeroka. Natomiast ona prowadzi do tego, każde serce ma prowadzić do tego, żebyśmy miłością ożywieni i w miłości przyjmowali krzyż, przyjmowali nasz trud codziennego życia, przebaczenia, wierności, wyrozumiałości, łagodności. I ta droga dopiero jest wąska. Nie jest droga wąska co do sposobów modlitwy. Każdy z nas może się modlić w sposób indywidualny. Tak jak mamy inny odcisk palca, tak jak mamy inne D N A. Po prostu jesteśmy indywidualnie stworzeni przez Boga unikatowi i w, te, w tym jesteśmy wyjątkowi. Jezus oddał życie za konkretnego człowieka, a dopiero z tego spotkania z Jezusem wchodzimy w wąską drogę. Dzisiaj takie zabranianie to jest bardzo dużo zabraniamy młodzieży, bo starsi tworzą Kościół, więc nie możecie tego, nie możecie na gitarze takiej, na gitarze takiej, nie możecie na perkusji, nie możecie tutaj stać, nie możecie tam stać, nie możecie wziąć flag, nie możecie i tak dalej. Wszystko po kolei nie możecie. No ich nie ma. I tak niszczymy Kościół, ograniczając ich formę ekspresji. Tam, gdzie się tego nie ogranicza, tam są młodzi. A tam, gdzie się to ogranicza, tam młodzieży nie ma.
Oni potrzebują tego miejsca, ale to jest tylko pewna grupa bardzo ważna, którą ograniczamy. Takich miejsc, osób jest bardzo dużo, którzy po prostu nie mogą się wyrazić przed Bogiem w Kościele i przestają przychodzić. To jest jakaś refleksja, której nam trochę brakuje, ale niesłychanie potrzebna. Nie zabraniajcie. Niech każdy się modli jak chce, jak potrzebuje, byle tylko prowadziło go to do przyjmowania krzyża i do bycia w jedności z Bogiem, do trwania w łasce, do działania w mocy Bożej. Na to wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie wielkie serce. Bądźmy dzisiaj cały dzień w Chrystusie. I teraz pomódlmy się o Ducha Świętego, abyśmy byli uczniami Chrystusa we wszystkim. Niech Duch Święty na nas zstąpi, niech was ogarnie, a ten utwór poniżej niech będzie kontynuacją naszej modlitwy. Do zobaczenia.